Elohy, siemano, z tej strony ADRMIL, jak zwykle dzisiaj jestem z Szymsonem, to jest pierwszy odcinek, z Skrzydlatym, przepraszam, to jest pierwszy odcinek z serii Gramy z widzami. Tylko wystarczy, żeby zagrać ze mną na odcinku, wystarczy wejść na naszego Discorda, zgłosić się na czacie, link do Discorda macie w opisie i możecie ze mną grać. I na pewno możecie do mnie napisać też oczywiście i teraz Skrzydlaty niech się przedstawi. No, dziękuję, dziękuję. I tutaj oczywiście, bo jak tego nie zrobicie, to będziemy mieli takiego niefarta przez następny rok, ja wam mówię. No bo gramy Bed Warsy, tylko muszę cię do party dodać, skrzydlaty. Party, skrzydlaty. Nie, party. Zaproszono, przyjmij. Dobra. Kolejka. Dobra. I gramy z skrzydlatym arenkę, duo. To jest też taki odcinek po prostu, żebyście wiedzieli, że możecie się zgłosić na Discorda. Oczywiście link do kanału Skrzydlatego i do Discorda będziecie mieli w opisie. I do Skrzydlatego też możecie wbić subika i lajka. Zostawić. I przypominam, że na 100 łapek w górę jest special. I nieważne, czy macie premium Minecrafta, czy ten, i tak możecie ze mną grać i tak. Dobra, ja kupiłem. Skrzydlaty, poczekaj, ja szybko obuduję. Tak na szybko może wygrajmy jakąś gierkę. Może. No ja już obuduję łóżko i lecimy na diamenty, tak szybko. Czy szarżujemy chłopów, czy lecimy pod łóżko? Że najpierw obudujemy dobrze łóżko i swoją zbroję, czy... Szymon. Lecimy w łóżko... Dobra, nie! Już nas czerwoni podjeżdżają. Różowi nas podjeżdżają. Szybko idę sobie... Dobra, dobra, poczekaj, poczekaj. Powiedz, kiedy będą, powiedz, kiedy będą. No mówię, patrz się, bo patrz, no. Różowy jest. Dwóch jest, chodź do mnie. Jeden już prawie zginął. Prawie zginął. Leży, jeden leży, jeden leży, jeden leży. Co jest? Zrzucił mnie, zrzucił mnie. Gdzie on jest?
Ej, czemu on jest niewidzialny? Ty, on jest niewidzialny! Ej, czaty, zobaczcie sobie, że on jest niewidzialny. Na odcinku jest wszystko nagrane. O, teraz już nie jest. Ej, Szymon spadł na łóżko. Jeden leży praktycznie. Jeden leży! Drugi też leży. A nie, nie leży! Ja myślałem, że go zabiłem, on niewidzialny jest zwalony. Dobra, nie rozwalili nam łóżka. Musimy... Szymon, skrzydlaty, jak najszybciej rozwalić łóżko. Biorę bloki, bo oni będą nas denerwować, ja ci to mówię. Oni będą nas denerwować. Jak najszybciej. Tędyk, tędyk, tędyk. Skrzydlaty jesteś? Bo się nie odzywasz. Ale nie macie chyba. O, już do nas idzie. Idzie, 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 idzie. I to widzę. Widzę go. Leży praktycznie. Dobra, spadł. Szymon, bo blokujesz mnie. Skrzydlaty. On spadł? Spadł. Idę im szybko łóżko zniszczyć. Kiedy się rozwali. Rozwali mnie. Dobra, zwaliłem go. Zwaliłem go. On mnie pokonał, ale go zwaliłem. Ej, skrzydlaty jesteś? No chyba. Sorry, czaty, że go nie słychać. To już nie moja sprawa. Leży! Szybki ref. Skrzydlaty, pilnuj tam łóżka. Bo ja wchodzę na górę do niego.
Pod skrzydlatym nie mam komunikacji. To jest najgorsze. Bo go tu chyba nie ma. Ja idę do niego do bazy szybko. Dobra, dobra, spoko. Ja tu jego mam. Leży praktycznie. Gdzie on jest niewidzialny? On jest niewidzialny! Zwaliłem go, ale on jest... No ja też spadłem. Niszczą łóżko! Nice. Szybko zabudowałem. Muszę tak zrobić, tak. Dwa refy. Ja jem refa. Idzie, przyszedł tu, widzę go. Uważaj! Skrzydlaty! Nie, chyba po łóżku mamy. Czy dasz... Nice! Drugi przyszedł. Dobra, rozwalamy ich. W sensie, nie to, że rozwalamy. Uważaj, drugi schodzi. Dostał! Leży! Bo i teraz trzeba... No właśnie biegnę! Bo oni już mnie wkurzają i to ostro, przez nich nie możemy pójść na diamenty. O, już nie macie łóżka. Aha! Oni wyszli z gierki! No, już nie żyją. W ogóle już nie żyją. Dobra, i teraz idziemy na diaksy i Ez. No dobra, i teraz idziemy na diaksy. Na diaksy i sobie ulepszamy mieczyk. Na diaksy i ulepszamy sobie mieczyk. Żebyśmy lepiej bili. Dobra, dobra, ja mam. Dobra, mamy szansę wygrać. My jesteśmy biali, morscy i czerwoni jeszcze mają łóżko. Reszta nie ma. No wiem, wiem, wiem. O i znowu się trochę zacięło, ale dobra. No bo mam 4 diamenty.
Nie, jeszcze są trzy drużyny. My i dwie. No bo zaraz zobacz sobie na swój mieczyk zaraz. A to zaraz. Nie. Zobacz na mieczyk. Masz, weź sobie jakieś refy może kup. Albo ja ci kupię. No, kupię ci refa. Trzymaj refa. Weź sobie refa. Ej, refa ci rzuciłem. Skrzydlaty. Dobra. Nie, jak będziesz miał mało HP. A czerwoni. Czerwoni żyją! Czerwoni są obok nas! Musimy ich dojechać, no! Szymon, łóżka nie mamy. Skrzydlaty. Zginąłem. Dobra. A więc, moi drodzy, to by było na tyle. Ja was żegnam razem ze Skrzydlatym. 5 łapek w górę, kolejny odcinek. I pamiętajcie wbijać na Discorda. Pożegnaj się, skrzydlaty. No, siemanko.